Nawet w Pesosach jest.
O kurwa, new item, kosa! O kurwa! Dobrze, famasik.
Pierdalaj, paka, paka pod wentem.
O kurwa, Honda! O kurwa!
Co?
Kurwa, zemdlałem.
Hello guy. O kurwa. Na pokój, kurwa.
Jest.
Balkon, balkon!
Tak.
Kurwo jebana stoi! Jest kurwa w wentrumie za boksem.
One. Wentrumie za boksem. On dostał.
Jezu, ma 7 HP.
He was 7 HP.
He's, yes, yes, he's kurwa 7 HP, man. Oh my god.
Nie wierzę, wszystkich zajebał jeden chłop!
Do...
Radiowozy stoją.
Kurwa!
Tutaj kurwa idę.
Jest jeszcze na midzie, kurwa! Paka jest część.
Macie go? <laughs> Sorry. Jest. O! Chłop go kosę wali, pa.
No spadnij przynajmniej.
Ja pierdolę, no traf go, kurwa, błagam cię.
Kosa, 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 mu w dupę. <laughs> O kurwa, co jest?
Zombie moda gra, kurwa.
Survival zombie, kurwa. Zombie ona napierdala, hop. Kosuj, kosuj go, balon! Kosuj go!
Dawaj!
O ja pierdolę. Zajebcie mnie. Ja pierdolę, Adi, coś ty kurwa nie ma. Nie wierzę. Jaką ty miałeś rangę najwyżej, przypomnij mi.
<laughs> Suprema. A co?
O, co? Co jest, kurwa? Bomba pierdolła! Gdzieś tupie na jakimś midzie. Na mainie nie wiem, czy to mój stary był może.
Uważaj z radia, z rampy. Kurwa ty. Ja pierdolę.
No wiem. Chociaż remis musi być.
Co?
Awka, awka.
Kurwa!
Smoke, smoke, defuzuj, chuj. O kur... Ty.
Co ten Many odjeba, powiedzcie mi, kurwa.
A ten chłop...
Nie wiem.
Gościu z Vertigo przyszedł, kurwa, nie zna mapy.
Many, kurwa, do... Pierdalajmy, bo nas wyjebie.
Wypierdalajmy, wypierdalajmy, wypierdalajmy.
No ty ruro jebana, zginę przez ciebie, kurwa.
Kurwa mi weszedł pod celownik.
O kurwa. Ladder? Czy to jest? Nie.
Chyba ta.
Idziemy tam, na niego?
Many jest ty. Na schodach.
Ale była akcja, kurwa, piękna.
Jest, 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 jest. O, kurwa!
Co za taktyczny jest.
Defuj to, defuj to.
Bo miałem pingowanie jest pod scrolla i pod którym mam gościu.
No defuj to na raz, ty kurwa.
Proszę, kurwa, defuj to, defuj to!
Matko Bosko. Jezus Chrystus, Pan nasz. Boże.
You fucking suck. Koksak.
No kurwa, wiesz, podaj mi adres, kurwa, to ci kurwa mózg wyślę, bo ja pierdolę.
Dobra, to jest tak, idę kupujesz tarczę. Idziemy na P.
Chciałeś do temu.
Co jest, kurwa?
Ruiny, ruiny.
Wyłączcie mi to na głoś, bo zdążę. Ja nic kurwa nie słyszę.
Ruiny, Sergio, kurwa! Ruiny, prawo!
Jazda, jazda. Czekajcie na mojego smoka. Go. O ja pierdolę.
Ja! O idź!
No ja już
O!
Idź, kurwa!
Dobrze!
<laughs>
Taktyczne plecy masz,
No
Taktyczny...
Lelu.
kurwa, traf to! Ja!
Gdzie ta brama jest? Bo ja nie widzę tej bramy w ogóle.
No, między Fiatem a
<laughs> Ale faul, kurwa!
Ja mówię, co ty pierdolisz? Ta suka cię jebie na kasę. On wstał, stary wstał! On wstał i łapę do mnie! Nie zdążysz, kurwa.
Nie ma mamo! Help me, they rushing.
Spierdolił się chłop. Pizdu.
Honda Peak. O!
Dawaj, invalid ID.
O!
Pierdolę, ten dodatek tej gruźlicy.
4 zika tylko? O, dicho! Orangutan!
Nie.
Na chuj oni są looking for game, jak nie wchodzą do gierki. No, to jest kurwa jakiś żart. Obrzygana 2009 PL. O.
O, Tarzan Boy! Jezu, ole.
Czekaj się to się... Butari, arara, twoja matula.
Ja od tego mam.
Ja pierdolę.
O. Jest dobrze, panowie.
To ja.
Szczęście się do nas uśmiechnęło, kurwa. Bartosz, mam dla ciebie luta. Czy wierzę? Chyba nie.
Rzucam, jak się mówi? Rzucam, kurwa, którym się mówi?
Och! Po bani, po bani, po bani, minus 8 8.
Smokuję to gówno.
Aha.
Aha.
Co? Co?
O kur...
Gdzie jest kurwa host?
Ja go trzymam, mordeczki, wiesz. O, to nie trzymam go jednak. Idzie, idzie, idzie na mojego trupa. Na moim trupie.
Dobra, taka.
No ty
Zjarałem się sam w pizdu S.
Ogę.
Ale kurwa MK wyjebana, ty.
Kurwo jebana!
Masz kurwa Adrian tutaj broń.
I come here. O ja pierdolę.
Okej, mam 18.
Ojo!
Dobra, znikaj.
Znikaj, kaszu.
Tam ciężka artyleria.
Kurwa, zgubiłem się!
Nie wychodź, ty kurwa debilu.
Come to papa, kurwa.
Koks. Koks! Kurwa.
Tą MK co teraz? Co mam, nie?
No,
Widziałem jakiegoś klipa u gościa, że jak stoisz w ogniu, to on ma w ogóle inny skin, nie? Widziałeś to, kurwa?
Ta. A ty myślisz, że co ja gram od wczoraj?
Starego, bierz starego.
A leży.
Uciekajcie, uciekajcie. Kurwo stara. Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Spierdalaj, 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 kurwa, spierdalaj. Spierdalaj, kurwa. Debilek, pa teraz się dzieje, papa. Widziałeś to? Mówiłem to.
Tam to długie takie.
Dobra, cicho.
Jula, grasz nexta?
Nie, już chyba nie.
No ja też nie.
Kurwa, myślałem, że poszliście B.
Nie Bo poszedłem za wami.
Mój stary.
No gdzie jest Adi?
Czy on tu kurwa żyje? Bo on chyba jest na kanale.
Twój stary?
No kurwa, twój chuj? W mojej dupie?
Ta, mój kurwa!
A,
mój chuj!
S, Alicja Delicja rozpierdala.
To jest Alicja Delicja. <laughs> Jesteś ty.
Co?
Uważaj, weź się schowaj ty.
Side! Side!
No jak?
Ja
Jesteś kurwa tępy jak kurwa.
No to byś powiedział! Ja myślałem, że z lewej mi wyjdzie.
Kurwa, side.
Jak mówiłeś?
Kurwa, chowaj się. Ja kurwa, chowaj się, debilu jebany.
No chowaj się i gdzie mam się schować? Do ciebie w dupę, kurwa?
Masz, osłonę.
Rozerwaną od dronu?
Ja pierdolę, jesteś rozjebany.
Pierdolę was.
Rzuci ktoś?
A rzuć się kurwa z
Na rampie pizda stara.
Ej.
Underem wchodzą.
Kuro jebana! Ty betoniara, rzuć coś dobrego.
Kubek wyjebałem.
Dobra, mam pomysł. Adi łap.
Chłopcy nas
Dobra, kurwa, z tymi pomysłami się kurwa.
Staremu to zapakuj kurwa i wyślij. No i nie masz kasy, co tam pierdala za trzodę w ogóle?
Trzoda jak chuj.
A pierdolę, jeszcze komuś zajebałem kasę.
Fleszuję za murek.
Shortem czy longiem?
Pasować. Podrzucam, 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 podrzucam.
Ja porzucam, ja porzucam, ja porzucam.
Hey, thanks, man.
CT, CT, CT.
Ja myślałem w ogóle, że to A jest.
Mut, mut, ej, Wiziu, brazylijski wiertuśka, Wiziu.
By się nie dostał?
You fucking suck my cock.
Guys, kurwa, I know it's very night, you know, it's night, your mother is kurwa sleeping, but you need to talk to me, you know what I'm saying?
Jacob, you want? Auto sniper? Jacob. No spierdalaj, ty kurwo jebana.
Skręcam mida.
Ej, plecy, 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 kurwa, nam idzie, jest szergonik, sam idzie. Leci ci na...
Kurwa, dwóch wypalowało.
A, spity cel, kurwa. O, sorry, man.
Lecę, kurwa.
Ty, co to? Z nieba spadła awka, ty, jazda. To jest to, to jest to, to jest to, Bartuś. Awka z nieba, moja jeszcze, kurwa. Robisz to.
On na A jest.
Bartuś, daje, pamiętaj, że masz dar AWP, aha, i wyjebał ją, ja pierdolę.
Jest na sajcie.
Gdzie żeś to kurwa?
Dalej, o, po prawej, od razu.
Od razu byś miał.
Za boksem.
No i jakbyś nie wrzucił mojej AWP, to byś to kurwa ubrał, bo to był dar z niebios, ty kurwiszonie pierd...
Słuchaj, oni tak kurwa
Będzie ich pięta świerzbić, pa. Hexys idzie, teraz na kolejny wabik. Jest dobrze. Ja cię pierdolę, co to kur... No nie mogę mu bani trafić, nie mogę. <laughs> Co jest?
Kurwa, chuja widzę.
Kurwa, to koni. Nie wiem. Weź kurwa, przestań, man. Oh shit, oh yeah.
Ja idę na B.
O, ale no kurwa! Sorry. A jest w tym, weź. Kurwa, one hot, one shit, one hot.
A czyste, A czyste. A czyste.
Dawidek is dead, okej.
Kurwa, ale laga miałem, nie?
Ja ogarniam tej gry, tak spokojnie.
Ja też nie ogarniam. O! Dobra, kurwa!
Się rozłożyłem na...
Ja pierdolę, digla!
Dobra,
Sorry. Ja idę na mięso armatnie, Bartuś, don't worry, man.
Dobra. No this is kurwa są...
Dobra, spoko, on jest obsrany, on jest obsrany.
Dostał.
On już nie żyje, on już nie żyje.
Ty, zlagowała mi się giera chyba.
Ej, chcesz rewolwerek?
Dawaj, kurwa.
Wątpię. Też ściągnął haksa.
No nie wierzę, że mi wychylił i go kurwa nie trafiłem, you know what I'm saying?
Gul się włączył chyba.
Ej, bo to jest A ogólnie.
Dwóch na longu, dwóch na longu.
Trzech już.
Pa, no kurwa, karpet. Ja pierdolę. Po co ja to mam WP w ogóle?
Dobra, spierdalam.
No. Yeah, kurwa, let's go.
O, jakiś pika, bo ja
Ringo, you know, kurwa.
Ma 0 killi, kurwa.
You know, I don't know what is it on English, man. Flakes, you know, flakes, flakes, milk flakes, you know this shit, man? You eating on breakfast? You know what I'm saying? Ringo sees, yeah, Ringo sees my cornflakes, man. Ringo in, you know, <laughs> yes, kurwa.
Emil, jakie masz kurwa łapy?
Drewniane łapy.
No, to na pewno.
Good job, guys, good job, guys. Perkele, perkele, kurwa.
Perkele!
Perkele, kurwa, kurwa.
Kurwa, man.
Kurwa, kurwa. Are you Polish?
Yes, kurwa, man.
Yes, yes, kurwa, kurwa. I'm Finnish, kurwa. Perkele. I buy
Hey, listen, listen, you need to change your nickname for Perkele, you know, man.
<laughs> And you need to change yours for kurwa. We are kurwa and perkele. Kurwa and perkele, you gonna say it with a feeling. Kurwa!
Oh, yes.
That's feeling.
O, pina. Hey, man, I like pussy.
No nie!
Very nice. Very nice, man. <laughs> Hey, what up, man? <laughs>
Lecimy z tematem, kurwa, jest jaki chuj.